Projektu.
A nie szukaliście Państwo jakichś innych rozwiązań? Wiem, że na Zawarciu działa jakieś stowarzyszenie. No bo z budżetem różnie bywa, różne wnioski są odrzucane i między innymi gdzieś tam niedawno szpital czy biblioteka nie dostały pieniędzy i może stowarzyszenie by mogło jakieś, nie wiem, innymi środkami pozyskać te pieniądze.
Yy, Proszę Państwa, do dnia dzisiejszego nie odpowiedzieliśmy, nie, nie otrzymaliśmy odpowiedzi póki co od prezydenta miasta, więc nie szukamy innych alternatyw. Dlaczego mielibyśmy zresztą szukać? Jest to nasza wspólna sprawa. Prezydent miasta jest gospodarzem również i nas, mieszkańców Zawarcia, więc nie widziałem potrzeby, żeby szukać jakichś innych środków finansowania póki co. Myślę, że, myślę, że to jest potrzebne, zwłaszcza że chociażby tam jest też stadion żużlowy. Po imprezach masowych, po imprezach stadionowych różne rzeczy tam się dzieją, ludzie bardzo narzekają. Więc wydaje mi się, że to jest w interesie miasta, żeby miasto zadbało również o tych ludzi, którzy płacą podatki, którzy też czegoś, czegoś oczekują. Tak jak wspomniałem, sześć milionów roczne utrzymanie Centrum Edukacji Artystycznej. Za to można by było odremontować od dwudziestu do trzydziestu kamienic. Z pełną termomodernizacją, wymianą dachu, remontem klatki schodowej, wymianą stolarki okiennej i tak dalej, i tak dalej.
Czyli rozumiem, że nie będzie Pan na przykład korzystał z oferty Centrum Edukacji Artystycznej.
Tego nie powiedziałem. Natomiast uważam, że yy, uważam, że yy, jeżeli chodzi o yy, zrównoważony rozwój miasta, to jest zbyt idąca, zbyt daleko idąca inwestycja, która nie do końca moim zdaniem została przemyślana.
Czy w tej sprawie jeszcze jakieś pytania Państwo macie? Dziękuję. To może oddam głos Tomkowi Gierczakowi, który ma tu ciekawy pomysł, który chciałby przedstawić.
Ja bym się chciał z Państwem podzielić tak po kilku miesiącach sprawowania mandatu radnego jedną uwagą. Ta uwaga dotyczy dyżurów radnych.
Marcin Wójciak.
Ideą dyżuru radnego jest umożliwienie dostępu dla każdego mieszkańca do radnego i zwrócenia się z, z problemem, który dotyczy jego osobiście, ewentualnie dotyczy jego ulicy czy osiedla. Po kilku dyżurach zauważyłem, że są dwa problemy związane z dyżurami. Jeden problem to jest brak dostępności na dyżur radnego dla osób niepełnosprawnych albo osób starszych, które nie są w stanie wspiąć się po schodach do biura Rady Miasta. I druga kwestia to godziny dyżurów, które są ustalone, dostosowane pod Godziny urzędowania Urzędu Miasta. Rozumiem, że nie ma możliwości przebudowy Urzędu Miasta w taki sposób, żeby go udostępnić wszystkim niepełnosprawnym. Tym bardziej, że trwa jeszcze dyskusja nad nowym Urzędem Miasta, nad inną formułą. W związku z tym zwracam się tutaj z taką propozycją, ofertą dla osób niepełnosprawnych i starszych, które by chciały udać się na dyżur do radnego. Chciałbym podać numer telefonu, pod którym będę ja osiągalny. Jeżeli osoba niepełnosprawna będzie miała ochotę się udać na dyżur z radnym, ja jestem gotowy pojechać do domu czy pod miejsce wskazane przy tą oso- przez tą osobę i tam ten dyżur pełnić. Ponadto jestem już po rozmowie z jedną organizacją, która świadczy pomoc osobom starszym niepełnosprawnym i będę chciał pełnić raz w miesiącu dyżur w tym miejscu, które też jest dostosowane do tego, żeby takie osoby przyjmować. Ja może ten numer telefonu podam, później jeszcze Państwu prześlę go mailem z taką prośbą, żeby później umieszczać przy dyżurach radnych, żeby każdy mógł do mnie zadzwonić, czy nawet osoba, która nie może w tych godzinach do godziny szesnastej spotkać się ze mną, to jestem gotowy spotkać się w innym terminie. I będą osiągane pod numerem pięćset jedenaście sto dwadzieścia trzy zero czterdzieści dziewięć. I zachęcam naprawdę wszystkich, którzy mają sprawy, jeżeli będą to sprawy, które nawet nie są związane bezpośrednio z moim sprawowaniem mandatu czy z moim okręgiem, to oczywiście tą sprawę przekażę odpowiednio dalej odpowiednim instytucjom. Dziękuję.
Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania?
Jeszcze chciałem tylko jedną rzecz dodać. Mam nadzieję, że tutaj radni też będą pomagać w, w tym, żeby, żeby to się wszystko jednak dobrze skończyło dla mieszkańców Zawarcia.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Czy jeszcze macie Państwo jakieś pytania? W takim razie dziękujemy.